Ostatnio dosyć dużo mówi się w mediach społecznościowych również na temat mindfulness. Dostałam od Was kilka pytań i na te pytania dzisiaj chciałabym odpowiedzieć. Po pierwsze, dramatycznie wzrasta liczba dzieci diagnozowanych z ADHD, depresją, niepokojem, zaburzeniami jedzenia, uzależnieniem czy samodestrukcyjnymi zachowaniami. Wzrasta również poziom okrucieństwa, przemocy i mobbingu w szkole. Czy mindfulness może być lekarstwem na całe zło? Nie ma lekarstwa na całe zło. Mindfulness może być lekarstwem za to na bardzo wiele przyczyn i bardzo wiele skutków. Po pierwsze dlatego, że mindfulness daje nam wiedzę o samych sobie, daje nam taką uważność w skupieniu na sobie, co może skutkować i często skutkuje podniesieniem samooceny. Więc jeżeli mam wyższą samoocenę, potrafię oszacować swoje emocje, wiem, w którym miejscu jestem, lepiej radzę sobie ze stresem, lepiej radzę sobie na przykład z tym, że ktoś mnie zaatakuje, mówiąc jesteś głupi. Nie, nie jestem, wiem, że nie jestem. Potrafi taki człowiek, który na przykład przeszedł jakiś tam trening czy ćwiczenia mindfulness, wyciszyć się, w związku z czym nie bywa agresorem. Ludzie się lepiej rozumieją, dogadują się lepiej. Mindfulness, czyli taka uważność, pozwala dostrzec siebie, ale pozwala też dostrzec innego człowieka i być może na przykład lepiej zobaczyć jego potrzeby. Także mindfulness nie jest lekiem na całe zło, bo nie ma takiej złotej pigułki. Natomiast na pewno pomaga w bardzo wielu sytuacjach szkolnych, międzyludzkich, w relacjach, podnosi samoocenę. Jest bardzo skutecznym lekarstwem na bardzo wiele bolączek współczesnego świata. Zapytanie drugie. Skąd tak duża obecność stresu w życiu współczesnych dzieci i jak mindfulness może pomóc? Nie odpowiem na pytanie, skąd tak duża obecność w życiu, Nie odpowiem, skąd tak duża obecność stresu w życiu współczesnych dzieci. Mogę za to odpowiedzieć, skąd tyle tego stresu w naszym życiu ludzkim. Świat pędzi, mamy coraz więcej wiadomości, coraz mniej czasu, coraz więcej obowiązków i z bardzo wieloma rzeczami sobie nie radzimy. Nie uczono nas, dorosłych, od dzieciństwa, jak sobie z tym stresem poradzić, jak się relaksować, jak się wyciszać. Nikt nigdy nie uczył nas medytacji, czyli takiego wglądu w siebie. Bardzo często dorośli ludzie nie znają siebie, nie znają swoich reakcji na różne stresujące sytuacje. I teraz jak może pomóc mindfulness? Ano, jeżeli uczymy nasze dzieci sposobu relaksu, sposobu wyciszenia się, jeżeli podnosimy naszym dzieciom samoocenę, mówiąc im, że dadzą radę, są wspaniałe, mądre, fantastyczne, że są współodczuwające, że mają całą masę przymiotów, całą masę zalet, to wtedy takie dziecko mocno stoi obiema nogami na ziemi i ten stres jakby będzie musiał przeniknąć taką strefę ochronną, którą dziecko dzięki właśnie mindfulness, dzięki właśnie takiemu wglądowi w siebie stworzy. A jak stworzy ją mocno, jak będzie świadome siebie, to będzie mu po prostu łatwiej w życiu. Pytanie trzecie. Czy da się nauczyć dzieci uwalniania się od stresu i mądrego dbania o siebie? Oczywiście, że tak. Każdego można nauczyć, dlaczegoż by nie można było nauczyć dziecka? Oczywiście trzeba zastosować specjalne metody, trzeba dużo czasu, cierpliwości, wyjaśniania, dlaczego to jest ważne i dlaczego to robimy. Te metody muszą być dostosowane do możliwości percepcyjnych też dziecka, ale oczywiście, że tak. Nauka relaksu, nauka wypoczynku, nauka uwalniania się od stresu, czyli co zrobić, jak moje emocje zaczynają brać nade mną górę, czyli rozpoznaję je, umiem je nazwać i umiem je skanalizować w miejsce czy w rzecz, która nikomu innemu nie zagrozi, nie zniszczy jakiejś rzeczy. Oczywiście, że tak, można nad tym pracować już z bardzo małymi dziećmi. Mindfulness, czyli taki wgląd w siebie, taka uważność skoncentrowana na siebie i na świat, w ogóle pomaga w postrzeganiu bodźców, które docierają, bodźców z zewnątrz i bodźców z wewnątrz. Także myślę sobie, że tutaj to są same zalety. Nie znajduję wad i uważam, że dobrze jest, jeżeli dzieci przejdą taki trening. Dzieci, młodzież, uczniowie. Są szkoły na zachodzie, gdzie uczniowie zaczynają dzień od medytacji, od takiego treningu uważności. Potrafią wtedy zajrzeć w siebie, obejrzeć swoje mocne strony, wyluzować się, odpuścić i zupełnie inaczej funkcjonują ze sobą i z rówieśnikami. Pytanie czwarte. Na czym polega edukacja uważności? Polega na tym, żeby skoncentrować się na sobie lub na przedmiocie, który aktualnie tu i teraz jest w naszym oglądzie, czy to jest jakiś bodziec słuchowy, czy to jest jakiś bodziec dźwiękowy, żeby go usłyszeć, dostrzec, zrozumieć, rozłożyć na elementy pierwsze, włączyć swój system postrzegania świata, zanalizować i użyć skutecznie. Może brzmi to w sposób skomplikowany, ale wcale skomplikowane nie jest. Cały trening uważności polega na tym, żeby nie rozpatrywać problemów z przeszłości i nie zamartwiać się tym, co będzie jutro, tylko żeby być tu i teraz, żeby dostrzegać siebie w tym momencie, w którym jesteśmy, jak się teraz czuję, co teraz się ze mną dzieje, jaki wpływ mają na mnie ludzie czy sytuacje, które są teraz wokół mnie, jak ja się fizycznie czuję Aktualnie. Jaki jest mój stan psychiczny w tym momencie, w tej sekundzie. To się za chwilę może zmienić, ale jak się tak zatrzymamy i zatrzymamy ten moment w sobie, możemy go dokładniej obejrzeć, możemy go dokładniej zanalizować, możemy go wtedy oswoić, możemy przestać się go bać. Obniża to nam poziom lęku, powoduje, że lepiej się skupiamy na sobie, ale lepiej się skupiamy również w relacjach z innymi ludźmi. A jeżeli chodzi o dzieci, lepiej się dzieci skupiają w szkole, lepiej odrabiają lekcje, są uważniejsze, bo są tu i teraz, nie myślą, co było rano i nie myślą, co będzie po południu. Jesteśmy spokojniejsi emocjonalnie, bo wiemy, że to coś, co do nas dociera, na przykład z wewnątrz naszego organizmu, to jest coś, co znamy. Wiemy, co to jest. Po prostu burczy nam brzuch, jesteśmy głodni, a nie czujemy, że to zawał serca. Chciałabym, żebyście, myśląc o treningu uważności, pomyśleli sobie też, że ten trening nie tylko daje dobro nam, jednostce, ale wszystkim, którzy są wokół nas. Dlatego, że jak my znamy siebie lepiej, to jesteśmy też uważni na innych ludzi. A to tylko niesie za sobą same plusy. Pytanie piąte, ostatnie. Czy my dorośli możemy ćwiczyć mindfulness z dziećmi? No pewnie, że możemy. To tak jak bym odpowiedziała, że możemy chodzić z dziećmi na basen, czy chodzić z dziećmi grać w piłkę, czy czytać z nimi książki. Warunek jest jeden. Musimy wiedzieć, czym mindfulness jest. Dobrze jest na przykład, jak sami jesteśmy ludźmi, którzy medytują, którzy mają duży wgląd w siebie, którzy są cierpliwi, spokojni, którzy dają sobie i dziecku czas, którzy wiedzą, na czym to polega. Możemy robić z dziećmi bardzo proste ćwiczenia, na przykład zabawę w ciszę. Kiedy słuchamy siebie i słuchamy tego, co na przykład jest wokół nas na górze u sąsiadów, na dole u sąsiadów. Jeżeli przyglądamy się jakiejś rzeczy przez dłuższy czas i zastanawiamy się, co ta rzecz, oglądanie tej rzeczy w nas robi. Na przykład patrzymy na ścianę lasu i nagle widzimy jakiś trójwymiar, albo poznajemy jakieś liście, jakieś drzewa, rozpoznajemy, nagle zaczynamy słyszeć szum tego lasu. Bardzo fajne jest wspólne kolorowanie. Na przykład ja nie mówię, że koniecznie mandali, bo to już jest taki, wiecie, wyższa szkoła jazdy, ale w ogóle wspólne kolorowanie, dobieranie kolorów, układanie tych kolorów, czy kolorujemy szarościami, czy różami, czy kolorujemy w jakimś porządku. Myślę sobie, że taki trening uważności na tu i teraz dotyczy również oprócz emocji, także uczuć, tego, żeby być wrażliwym na to, co dziecko do nas mówi, być wrażliwym na jego potrzeby, czego od nas oczekuje, być wrażliwym na to, że ono jest dzisiaj i że jesteśmy dzisiaj mu potrzebni, teraz, w tym momencie, a nie po serialu albo jak wrócimy z zakupów. Taka uważność, skupienie na drugim człowieku to jest coś, co ja bym nazwała powrotem do podstaw, bo kiedyś tak było. I my jako dzieci też tacy byliśmy. Spójrzcie na wasze dzieci, kiedy się przyglądają wędrującemu ślimakowi.
To trwa i trwa i trwa, a ślimak idzie i idzie. My się niepokoimy. No chodź już, przecież widziałeś. A dzieci właśnie stosując metodę mindfulness patrzą na tego ślimaka, śmieją się do niego, gadają z nim, oglądają ten śliski ślad po tym ślimaku, a my się niepokoimy. Nie, pozwólmy dziecku, mało tego, poćwiczmy razem z nim tę uważność obserwowania świata wokół nas, cieszmy się, bo ten świat jest absolutnie piękny, jeśli pozwolimy sobie go zobaczyć. I na zakończenie, uśmiechnij się, bo jutro możesz nie zdążyć.